Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Podobno głos też na początku już mam. Walczyłam z telefonem. Sprawy takie, że a dajcie spokój, myślałam, że wejdę z siebie, stanę obok. Mordowałam się wczoraj do drugiej w nocy. Do drugiej w nocy próbowałam ustawić, czytałam, patrzałam, patrzyłam. Niektóre rzeczy. Dobra, nie, nie o taki temat chciałam poruszyć. Pogadanka zwykła, żebyście mieli co tam zerknąć sobie przez yy, poniedziałek. Miłego tygodnia Wam życzę. Cudownego tygodnia. Mój zaczął się dobrze, z tego względu, że okazało się, że przestawiłam, zrobiłam, yy, materiał się zgrywa, yy, kodeki wszystkie są ustawione, sterowniki, kodeki i tak dalej, i tak dalej. Wczoraj nagrywałam Wam trzy razy ten sam materiał. To nie jest nic takiego. Nie chodzi o to, że to jest jakaś, wiecie, katastrofa. Ładuje mi się jeszcze telefon. Nie telefon, zegarek. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia dwa. Ja szybciutko ja jestem już umyta, ale muszę głowę sobie umyć jeszcze. Yy, no bo tak czasami przed samym wyjściem. Misiek poszedł z psem. Mały już się budzi, bo mamy takie krótkie ferie. Yy, pisałam do mamy. Mam drugą kawę. Pisałam do mamy odnośnie, żeby się szykowała. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Dosyć e, daleko, bo dwie i pół godziny jazdy od nas, ale zorganizowaliśmy... Hej mały! Zorganizowaliśmy e, dla psa wyjście, czyli Laura przyjdzie przed pracą, wyjdzie z nim, da mu jeść. Także sobie jedziemy. To jest taka wycieczka, żeby połazić, pozwiedzać. Fajne miejsce, bardzo fajne. E, dzisiaj będziecie mieli aż dwa vlogi. Jeden będzie prawdopodobnie dopiero po dwunastej, bo wiecie, zanim ja to wszystko porobię, zanim przyjadę, ogarnę, yy, ponagrywam. Ten filmik Wam za chwilę wrzucę, żebyście mogli sobie popatrzeć, posłuchać, co mam do powiedzenia. Telefon jest, działa, ma się dobrze, ma się świetnie. Uhu, wygrałam. Ech. Ale było ciężko, była frustracja, było przeklinanie, było rzucanie materiałami, było rzucanie przedmiotami. Frustracja, frustracja, skala bardzo, bardzo wysoka.
Co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć to, że ja na przykład mam problem na tle psychicznym, każdy człowiek ma problem na, na tle psychicznym jakiś tam. Każdy jeden człowiek ma jakiś taki swój problem. Mój problem polega na tym, że ja jak na przykład nie mam wyjścia, z, nie potrafię wyjść z danej sytuacji, że coś się dzieje w moim życiu frustrującego, takiego, z czym nie mogę sobie poradzić ze względu nie potrafię, ktoś coś zrobił i nie moja wina, rzeczy na przykład zepsute, na które ja nie mam wpływu, ja wtedy się bardzo stresuję, a jak się stresuję, to się, się kompulsywnie objadam. To nie jest tak, że tak można by było podciągnąć to moje objadanie tak całościowo, że ja bym zjadła wszystko. Ale danego dnia, jak się właśnie denerwuję i jest jakiś duży problem nie do rozwiązania na daną chwilę dla mnie, ja się objadam, wiecie, tak bardzo mocno pod sam korek, aż mi się wymiotować chce. Jem wtedy rzeczy, które nie liczę, jem wtedy... A co ty robisz? Co ty robisz? Co, co ty robisz? Swędzi cię? Mordeczka? Tak? Swędzi mordeczka pieska? Pokaż się. Pok... <laughs> O, jeszcze mi przywaliłeś. Co to za radość? Byłeś na dworze, tak? Z panem? Byłeś? No, także ja się, ja się objadam na pewno i inni reagują inaczej na stres. O, proszę bardzo, nowy kocyk to o. Ej. Ale mokre jest, a ty włazisz mi. A, no. E, także ja tak reaguję na stres, a inni ludzie inaczej reagują i każdy człowiek inaczej reaguje. Każdy człowiek również ma jakieś ukryte takie właśnie mm, rzeczy. Ukryte, mniej widoczne, bardziej widoczne. Wy na przykład nie widzicie tego, że ja... Um, widzicie po mnie, że pomimo tego, że mam dużą aktywność fizyczną, yy, przestrzegam yy, jakichś tam zdrowych jedzeń, z jakiegoś tam yy, wszystkiego liczę, liczę, ale przychodzi dzień, taki jak powiedzmy wczoraj i przedwczoraj, yy, gdzie ja yy, właśnie kompulsywnie się najadłam, najadam. I to wygląda tak, że ja wtedy potrafię zjeść nawet pięć tysięcy kalorii albo więcej, bo ludzie, słuchajcie, wy nie liczycie tego ym, na co dzień i na przykład paczka chipsów, później kawałek sera, y, powiedzmy ukrojona kiełbasa, za chwilę zagryzione awokado, y, później banan, jogurt. To nie jest, że ja się rzucam na, tylko na niezdrowe, po prostu duże, hurtowe ilości. Y, non-stop zapycham się, tak jakbym, nie wiem, karała siebie, no bo to tak wygląda, karała siebie za, za coś, yy, no tak mi się wydaje, tak, tak psychologicznie trochę podchodząc do, to, do tego, Akurat na psychologii to ja się też znam sporo. Interes, z, z własnego zainteresowania to nie jest tak, że ja e, jakaś uczona jestem. Nie, nie, nie. Nie, nie. E, widzicie, no nikt by nie pomyślał, że się interesuje takimi rzeczami, nie? Ale tak. E, także moje pytanie dla Was na tą chwilę jest, dzisiejsze pytanie, bo ostatnio nie było nawet pytania, to jak Wy reagujecie na swój stres? Jak Wy reagujecie? Jak Wy... E, wiem, że dużo osób właśnie na przykład, e, znam osoby, które panicznie, histerycznie wręcz się śmieją. Na przykład jak, nie wiem, e, wiecie, poważna sytuacja, ktoś przekazuje im śmierć bliskiej osoby, a one e, w głos histerycznie się brechtają, ale tak wiecie. <laughs> Gdzie sytuacja jest nie, nieodpowiednia, moment nieodpowiedni, oni właśnie tak reagują. Znam takie osoby. No chyba ze trzy. Muszę pomyśleć. No chyba jakoś tak. No dobra, żeby nie było, że same złe rzeczy, bo ym, tak naprawdę to, no wiecie, zrobiłam pyszne ciasto, przepyszne ciasto, wrzucę je na Instagrama, ale bo tylko tam mogę, bo na tele, bo w, w innym formacie mi się to wszystko zrobiło. Yy, nie mogłam wrzucić tego wczoraj. Przepyszne ciasto bananowe yy, z polewą z serka, masła i cytryny oraz yy, cukru pudru. Ale bardzo, bardzo, bardzo dobre ciasto. Och, mięciutkie, soczyste, no soczyste może to złe słowo. Sorry, że tak ten, ale yy, mięciutkie, takie. Yy, uwielbiam ciasta, które nie są suche. Nienawidzę babek, yy, kruszonek i tak dalej, i tak dalej. Drożdżowe lubię, ale ono musi mieć coś takiego. Drożdżówkę najbardziej lubię z mlekiem i z dżemem, o. I z serem. E, także mm, dzisiejsze pytanie. Widzicie, chcę, chcę nadrobić ten stracony czas i tysiące tematów tutaj poruszam. Także w dzisiejszym filmiku proszę mi mówić, pisać, moje kochane rybki, jak wy reagujecie na stres. Nie jak sobie z nim radzicie, tylko jak reagujecie, bo ja właśnie reaguję tak, takim objadaniem. Niestety. A w, w życiu prywatnym tych sytuacji stresowych, na które, bo ja, to nie jest tak, że ja ym, stresuję się, nie wiem, czajnik mi się zepsuje, ja lecę, wtedy się najadam pod korek. Nie. To są takie sytuacje na przykład jak tutaj z telefonem. Nie potrafiłam ro, roz, rozstrzygnąć tego na już.
Potrzebowałam czasu i byłam najpierw, najpierw pierwszy etap jest, jestem bardzo zła, krzyczę, wiecie, gdzieś tam przeklinam, gdzieś tam coś uderzę, a później jest chwila taka, że puszcza mnie i wtedy się tak najadam, nie? Później w myślach jest tak, że żałuję, a później znowu mi przechodzi, nie? Wtedy działam, myślę, jak to zrobić, jak to zorganizować, jak to, wiecie, informacji, czytam dużo. Nie, nigdy się nie podda-, nigdy się nie poddaję ym, od razu, nie? Myślę, że nie ma rzeczy do ym, nierozwiązania. Ja wiem, że mój polski, ym, moja mowa polska jest y, niegramatyczna i w ogóle, ale to też jest z jakiejś przyczyny. To nie jest tak, że ja mieszkam za granicą szesnaście lat i zapomniałam polskiego języka. Czasami gdzieś tam słowa uciekają, to jest normalne, ale nie, ja przeinaczam słowa ze względów innych. I jeżeli ktoś będzie mnie poprawiał, to w niczym to nie pomoże, w niczym, po prostu w niczym, z tego względu, że ja nie przetworzę, nie przeinaczę, nie poprawię, nie zapamiętam. No, niestety są i tacy ludzie, nie wolno ich wtedy, wiecie, ze względów takich nie wolno innych ludzi oskarżać, czy tam, nie wiem, oczerniać może tak, albo po prostu omawiać, bo nigdy nie wiecie, dlaczego taki człowiek tak się zachowuje. To nie, to nie jest związane z brakiem inteligencji mojej, czy, em, czy brakiem edukacji. Nie, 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 moi drodzy. Tutaj chodzi o coś innego. Dobra, jaki jest, y, jak reagujecie na stres? Piszcie mi mm, dzisiejsze pytanie. Ja się z Wami żegnam, bo muszę iść umyć głowę, szykować kanapki, e, zrobić młodemu śniadanie. Zbieramy się i oczywiście zapraszam Was na vloga, który ukaże się jeszcze dzisiaj. Będą jednego dnia będą aż dwa filmiki, e, z tego względu, że ten dam z datą wczorajszą, a dzisiejszy, późniejszy dam z datą dzisiejszą. Dobra, musiałam pomyśleć. Buziaki, nie zawiedźcie mnie. Ja Was też próbuję nie zawieść i próbuję codziennie wstawiać te filmiki, więc trzymam kciuki za nas, za Was. Do zobaczenia soon. Pa.